Staram się coś zrobić, żeby ten dzień był wyjątkowy.
Czekoladki i czerwone róże znikają ze sklepów, a miłość unosi się w powietrzu. 14 luty to dzień romantycznych gestów i czułych słów. Jak planują spędzić walentynki pracownicy i studenci naszego wydziału?
Idę na tańce na walentynki do klubu osiedlowego Wiktoria.
Ja walentynki obchodzę cały rok, więc nie ma znaczących planów na ten dzień, ale około weekendu jakieś wyjście walentynkowe jest planowane.
Oglądanie Bridget Jones, możliwe, że jeszcze pójdę do kina na jakiś maraton strasznych filmów komedii romantycznych i możliwe, że jeszcze Igor przyjdzie do mnie na piwo.
Będę pracował, a potem planuję pójść na piwo. Nie, nie do Radka. Będę samemu szukał jakby przygód w barze, ale nie z Radkiem.
A jakieś pomysły na prezenty bądź na kreatywne prezenty?
Ja jestem zwolennikiem bardzo praktycznych prezentów, natomiast uważam, że walentynki to nie jest najlepszy pomysł na praktyczny prezent, że to nie jest najlepszy czas na praktyczny prezent. Niech on będzie trochę niepraktyczny, ale wyraża to, co chcemy powiedzieć.
Mój chłopak powiedział, że dziwnie się czuje, bo ja mu daję takie kreatywne prezenty i na przykład na święta spersonalizowałam mu obraz nieba w dniu, kiedy poprosił mnie, czy będę jego dziewczyną.
Najlepsze będą takie własnoręcznie robione, jeżeli ktoś ceni sobie takie prezenty prosto z serca.
Lizaczki <laughs> albo serduszka czekoladowe.
A czy w twojej szkole funkcjonowała poczta walentynkowa i czy wysyłałeś bądź dostawałeś walentynki?
Tak, w mojej szkole funkcjonowała taka poczta walentynkowa, chociaż to bardziej było w formie takiego żartu z kolegami, bo sobie wysyłaliśmy nawzajem te walentynki.
Oczywiście, że tak. Wydaje mi się, że każdy robił to częściej lub rzadziej.
W liceum, tak, ja oczywiście wrzucałam do skrzyneczki i też dostawałam. Zawsze było dużo emocji z tym związanych.
Kilkukrotnie coś wpadało na moje konto i tak, wysyłałem, ale z reguły raczej do dobrych koleżanek, dobrych znajomych.
Nie wysyłałem nigdy, zawsze brakowało mi śmiałości, a jedną kiedyś dostałem w życiu i bardzo dobrze ją pamiętam, bo pamiętam, że przez kolejne kilka miesięcy zastanawiałem się, kto mi ją wysłał. Po latach się dowiedziałem, że była to taka moja bardzo dobra koleżanka, z ławki zresztą. No i żałuję, że zamiast mi po prostu powiedzieć coś, to wysłała mi tą kartkę.
Od słów i drobnych gestów do niezapomnianych randek. Niezapomnianych w różnym tego słowa znaczeniu.
Pewna kobieta mnie kiedyś zabrała na Marsz Niepodległości, a następnie na strzelnicę i piwo.
Siostra kiedyś mi przyznała się, że najfajniejsza randka, którą ona odbyła, to było w momencie, kiedy jeden z jej sympatii zaprosił ją kolega zaprosił ją na cmentarz.
Mój chłopak zaprosił mnie na randkę taką niespodziankę i zrobił u siebie w domu kolację przy świecach. Wszystko było tak bardzo przyjemnie, romantycznie.
Jaka piosenka kojarzy ci się z drugą połówką?
Z moją drugą połówką kojarzy mi się piosenka Kiss Disco Polo, z tego względu, że kiedyś byliśmy razem na festiwalu w Łodzi i no, to była piosenka, która mocno bujała.
Poker Face, Kaz Bałagane oraz I Wanna Be Adored by Stone Roses.
When I Was Your Man, Bruno Mars.
Może nie konkretna piosenka, ale typ piosenek. Jak poznałam męża, to on był takim fanem hip-hopu i kojarzy mi się z polskim hip-hopem.
Taka, która mi się kojarzy z naszą dwójką, to jest Dla ciebie Myslovitz.
Nim zajdzie słońce od Dody i Smolastego, bo to pierwszy raz pojechaliśmy na randkę razem i razem lubiliśmy tę piosenkę.
Jak według pana wygląda taka dobra, zdrowa relacja?
Jeżeli odnajdujemy pierwsze uczucia, jakie kojarzy nam się z tą relacją, jest wdzięczność, to jest to dobra, zdrowa relacja i doświadczona.
Jest ważne to, żeby się wspierać. Przede wszystkim, żeby się wspierać, a nie ściągać w dół.
Akceptowanie swoich wad i nieskreślanie drugiej osoby za błędy.
Wyznaczników dobrej relacji jest wiele, natomiast jej filarem jest wzajemne zaufanie i akceptacja. Takie warunki pomagają nam się rozwijać i wspólnie wzrastać. Walentynki to święto, którego nie trzeba obchodzić, ale należy pamiętać o sobie każdego dnia związku. A nasza ekipa telewizyjna życzy Wam dużo ciepła i uśmiechu. Dla Flesza Magdalena Łojek.